Dziś sobota, więc dziś o samochodach współczesnych i strasznie się cieszę na ten odcinek, bo uwielbiam to auto. To auto, które ma swój niepowtarzalny, wyjątkowy charakter, jest prawdziwym takim samochodem, którego już dawno nie powinni produkować z bardzo wielu przyczyn. Powiedziałem wam, że uwielbiam to auto, ale to uwielbienie nie polega na tym, że wystawiam ten samochód na ołtarz i mówię, że jest najwspanialszym samochodem na świecie, bo na pewno nie jest najwspanialszym samochodem na świecie. Mało tego, ten samochód najprawdopodobniej ma znacznie więcej wad niż e, zalet. Ale o tym zresztą za chwilę się dowiedzieć, dowiecie. Więc e, teraz przechodzimy przez... Swoją drogą zróbmy kalkulację Mubi dla niego, bo tu jest teraz ten mniejszy dwulitrowy silnik, więc to ubezpieczenie będzie też zupełnie inne niż chociażby w poprzedniej generacji Wranglera. Więc wyliczenie według porównywarki Mubi. Zobaczcie, za ile będzie można kupić najtańsze ubezpieczenie O C. I przechodzimy do tych chwil spędzonych w tym samochodzie, a każde, każde chwile spędzone we Wranglerze, nieważne której generacji, po prostu się pamięta. Uwielbiam. Naprawdę uwielbiam te samochody. Ci wszyscy, którzy oglądają Automaniaka, doskonale o tym wiedzą, bo nieraz o tym mówiłem. E, niestety to jest miłość, która jest często nieodwzajemniona, bo to jest miłość platoniczna, jednostronna, moja do, do Jeepa Wranglera, ale nie odwrotnie, bo mm, już to zresztą mówiłem parę razy. E, jednego Wranglera spaliłem, drugiego utopiłem i żeby nie było, ten spalony to był mój prywatny, więc niestety nie udało się. E, natomiast, <laughs> kurde, cudownie, że on jeszcze jest w tym kolorze. Mm. Pamiętam, jak dokładnie w Kalifornii na Laguna Seca zobaczyłem pierwszy raz tego Wranglera w tym kolorze. E, ktoś nim przyjechał i ten Wrangler wyglądał wow. Ja wiem, że on oczywiście już od paru lat jest po tej wersji poliftowej. Co mu się dzieje? Czy ktoś go utopił gdzieś albo coś? Bo czujnik cały czas się włącza. Tak. A może mamy brudny czujnik parkowania? Wcześniej też tak było, Robert?
Mhm. Cały czas.
Mhm. Czyli mógł ktoś e, uderzyć tym samochodem na przykład przejeżdżając przez przeszkodę albo coś i uszkodzić czujnik. No trudno. Z drugiej strony to jest Wrangler, który ma, słuchajcie, już czterdzieści osiem tysięcy przejechane. Jak na samochód prasowy czterdzieści osiem tysięcy przejechane, a mm, tak, ja to oczywiście znam tylko i wyłącznie z teorii, żeby była jasność. Samochody prasowe nie mają łatwo, to, bo najczęściej wchodzą do niego dziennikarze, którzy wchodzą i robią Du, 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 od początku do końca. I to nie zimny, ciepły, ktoś wchodzi, młody, stary, kobieta, blondynka, facet, brunet, rudzi, wszyscy, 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 wszyscy robią wszystko tymi samochodami. E, więc e, jak on ma czterdzieści osiem tysięcy, to to już jest naprawdę niezły wynik, że cały czas jest w parku prasowym, więc pewnie takie rzeczy się pojawiają. Słuchajcie, też jakby dla mnie e, zaskoczeniem jest, podobnie jak pewnie dla wszystkich, to, że jest ten nowy czterocylindrowy silnik, dwulitrowy, który ma moc ponad dwieście osiemdziesiąt koni mechanicznych. Uwielbiałem wersję V sześć, czyli tą wersję z silnikiem to się nazywało Pentastar bodajże. I to był silnik, który miał taki totalnie genialny moment obrotowy, on pięknie od dołu jechał. Nie do końca przepadałem za Wranglerami w dieslu, bo ten diesel Wranglerowy, no tak między nami to tak trochę chodzi jak traktor. Jak, znaczy to oczywiście absolutnie pasuje do tego samochodu, żeby on chodził jak e, traktor, bo jest, bo jest takim wielkim, groźnym gościem, ale do jazdy na co dzień może być to męczące. Ta V sześć benzynowa była genialna. Niestety ta V sześć dostępna jest tylko w Stanach Zjednoczonych. Powiecie, ok, V sześć dużo pali, a wiecie, że wbrew pozorom jak się normalnie tym samochodem jeździło, to on jakoś nie palił dużych ilości? Czy wszystkie szyby są pozamykane w nim? Ja wsiadłem do niego pierwszy raz, więc mam cały czas takie wrażenie, ale chyba muszę się zawranglerować, że tak powiem. Czyli przyzwyczaić do wszystkich wad Jeepa Wranglera. E, bo jest ich całe mnóstwo, żeby była jasność, ale ten samochód uwielbia się za wszystkie jego wady. E, I uwielbia się za to, że jest jaki jest. Strasznie hałasuje tutaj, ale to chyba te opony, które są e, takie... Bo drzwi są pozamykane. <laughs> Strasznie szumi. Ja nie wiem, jak jest w tym modelu z aktualizacją, natomiast jak była produkowana poprzednia generacja, to w Stanach Zjednoczonych była taka wyprodukowana, wydrukowana książka, dwadzieścia kilka punktów, które musisz poprawić w fabrycznie nowym Jeepie Wranglerze, żeby użytkować go na co dzień. I to było cudowne, bo na przykład kazano uszczelniać dach, bo ciekł, bo to było absolutnie normalne i on fabrycz, fabrycznie ciekł i tak dalej, i tak dalej. Było całe mnóstwo e, e, różnych e, dziwnych rzeczy, ale to też pokazuje jego, jego klimat. Uwielbiam to, jak wygląda deska rozdzielcza, czyli jest kurde płaską, fajną deską rozdzielczą, e, którą ja kocham od momentu, kiedy pojawił się Wrangler e, z serii Młode Wilki, te lata dziewięćdziesiąte. Miałem takiego właśnie sześciocylindrowego cztery zero na manualnej skrzyni biegów, tak fajnie od dołu chodził, on miał takie malutkie zegarki tutaj, pu, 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 na całej długości porozstawiane, ale to też była taka płaska deska rozdzielcza.
E, uwielbiam to, że ta szybka, e, która jest z przodu, jest taką szybką trochę czołgową. Ona jest e, mega prosta, mm, dosyć wąska, oddalona. E, uwielbiam ten widok, który jest e, za e, kierownicy, czyli ta wygięta maska, e, te osłony, żeby położyć tą przednią szybę, bo to rozumiem, do tego chyba nawiązuje. E, za sekundkę. To są moje pierwsze wrażenia, kiedy wsiadam do tego samochodu, więc jeszcze go nie oglądałem dokładnie z zewnątrz. Zaraz chcę zobaczyć, co można tutaj pozdejmować i co kłaść, bo w normalnych Jeepach to miało, w Jeepach i Fordach G P W, no bo to jest no jedno i to samo tak naprawdę, odkąd to się zaczęło. Swoją drogą, słuchajcie, wtedy, kiedy produkowano ten samochód, to jeszcze wtedy nie było e, Jeepa. Jeep w ogóle jeszcze nie istniał jako Jeep. To Jeep tak naprawdę, znaczy teorii skąd się wzięła nazwa Jeep jest w ogóle kilka, ale najbardziej prawdopodobna to jest od skrótu G P, General Purpose, czyli takiego samochodu bardzo uniwersalnego. I w skrócie G P, G P, G P, G P, G P i tak wyszło, jak, że jest to Jeep i tak już zostało. I inna teoria mówi, że od kreskówki Papaja i od jednego z bohaterów w kreskówce Papaja, który był taki wielozadaniowy też do wszystkiego i tak dalej, on też się nazywał G P i ciągle ten czujnik się odzywa. Więc tych teorii jest kilka, natomiast faktycznie w tamtych czasach, kiedy produkowano ten samochód, kiedy produkowano ten samochód, bo zobacz, tam masz też, widzisz go, że niby podjeżdża sobie pod górkę. Ma, generalnie on jest wszędzie tutaj, ma swoje D N A. To były tak naprawdę dwie marki. To był Willys i to był Ford G P W. Zresztą G P W to jest od G, General, jak to było? General Purpose.
Purpose.
Dobra. Zresztą Ford to jest General Purpose Willys. O. Ford G P W. Trochę wstyd się przyznać, że pomimo tego, że już kilka lat jest ten model na rynku, tak naprawdę chyba ja pierwszy raz jadę gdzieś kawałek więcej tym samochodem niż przejechać się dookoła trzepaka tak zwanego. I powiem wam, że jest gigantyczna różnica pomiędzy starszą generacją a nowszą generacją. Ten samochód jest dużo łatwiejszy do prowadzenia, dużo lżejszy do prowadzenia. Kiedy operator, który właśnie trzyma tą kamerę, odebrał ten samochód, mówi: kurde, jak on dziwnie jeździ, taki dinozaur, dinozaur. To, to naprawdę, Robert, nie widziałeś, jak jeździła poprzednia generacja, bo poprzednia generacja była takim samochodem, który bardziej prowadził ci się jak żaglowiec niż jak, jak, jak samochód. On jest dużo lżejszy do prowadzenia. To jest taki samochód, do którego bardzo na przykład próbowałem kiedyś przekonać, bo ja uwielbiam Wranglery, jak wam powiedziałem, i bardzo próbowałem do tego przekonać e, moją partnerkę, moją małżonkę, że to jest dla, wymarzony samochód dla niej.
I jak jej się bardzo podoba wersja krótka, to niestety w krótkiej wersji nie ma na przykład bagażnika. No i tu już jest dramat jako samochód użytkowy, no bo faktycznie dla kobiety jest to, to dosyć słabe, szczególnie jeżeli ktoś się zajmuje kostiumami w filmie i musi z samochodu zrobić sobie czasami garderobę. No to absolutnie nie. E, więc wchodziła wersja długa, wersja czterodrzwiowa, natomiast wersja czterodrzwiowa, ja pamiętam, jak ona wsiadła, robiłem wszystkie, słuchajcie, rzeczy, żeby ją przekonać do tego samochodu. E, I o ile samochód bardzo się podobał, no to to był dramat, jeżeli chodzi o samo jeżdżenie, samo parkowanie, możliwość zarówno jeżdżenia w mieście, jak i jeżdżenia w trasie, bo, bo to już był czołg. To już był samochód, który wymagał dodatkowych, dodatkowej atencji, a nie przyjemności z prowadzenia. Ja to na przykład uwielbiam, natomiast z tego, co widziałem, nie wszyscy to lubią. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, bo jest ta generacja dużo łatwiejsza, dużo taka delikatniejsza i lżejsza, jeżeli chodzi o samo prowadzenie. I powiem wam, że jestem zaskoczony tych, tymi czterema cylindrami, które tutaj pracują pod spodem, bo on naprawdę przez te turbiny dostał fajnie dużo momentu obrotowego i on naprawdę bardzo lekko jedzie w porównaniu o, na przykład do diesla, który, który po prostu klekotał i jechałeś jak ciężarówką e, Iveco. Natomiast, no zobaczcie też z drugiej strony, co się dzieje. To nie jest, żebyście mieli świadomość, ja nie jestem osobą, która wymaga od każdego samochodu, żeby miał wszystkie cechy najlepsze z motoryzacji. E, czyli jeździł e, z prędkością Ferrari, a miał luksus Maybacha. Nie. Natomiast zobaczcie, jedziemy sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Ja nie wiem, czy słychać e, to teraz, że tu gdzieś coś trochę wieje. Tu ja mam cały czas wrażenie otwartych drzwi e, i generalnie w nim tak jest. Nie jest to, broń Boże, nie traktujcie tego jak, jako wadę, ale to jest po prostu jego, ja to nazywam urokiem tego samochodu. Bo jest niepowtarzalny. Dobra, idziemy, spróbujemy pójść do tych stu trzydziestu. Ale też dużo lepiej prowadzi się przy tych prędkościach tak zwanych autostradowych niż poprzednia generacja. Chociaż mamy teraz dokładnie prędkość autostradową sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Mm, teoretycznie się da. Bo ponad godzinie jazdy Jeepem Wranglerem w trasie z prędkością, no nazwijmy to autostradową, doszedłem do wniosku, że jedynym sposobem na przeżycie tego jest odkręcenie radia na fulla. To jedyny sposób, żeby to przetrwać.
Ten samochód wzbudza totalnie skrajne emocje. To samochód, który ja kiedyś nazywałem, że jest takim samochodem dla, em, dla sąsiada, bo jest najlepszym takim rozwiązaniem dla ciebie, czyli marzysz, żeby mieć ten samochód, ale nie chciałbyś nim jeździć tak zupełnie na co dzień. O ile te pierwsze sto kilometrów robisz nim z wielką przyjemnością, z gigantyczną frajdą, tak jak pojechałem do M B L-u, do Bentleya w jedną i w drugą stronę, to już sobie przypomniałem generalnie o wszystkich wadach w tym samochodzie. Słuchajcie, te opony oczywiście są piękne, są wspaniałe, świetnie sobie radzą w terenie, ale no są potwornie głośne. Nie wyobrażam sobie, gdybym dziś przy tych kilometrach, które na przykład robię, żeby jeździć na co dzień na tych oponach. Um, Zresztą to sam, cały samochód, który cały czas dość specyficznie się prowadzi, prowadzi się tak bardzo oldschoolowo. To nie jest samochód, który jest przyklejony do drogi, ale z drugiej strony, tak jak wam powiedziałem na początku, Wranglera, z Wranglerem to jest tak jak troszkę z miłością, kocha się pomimo. Pomimo tych wszystkich wad, jakie masz do tego samochodu. No, bo jest głośny, bo jest hałaśliwy, bo nie prowadzi się wcale jakoś super najlepiej, prowadzi się znacznie lżej niż poprzednia generacja, ale, ale nadal jest dosyć topornym samochodem. Bardzo miłym zaskoczeniem jest ten silnik, w którym absolutnie nie brakuje mocy. E, jeśli wy zastanawiacie się, mówię, a dwulitrowy Wrangler benzynowy teraz to kompletnie bez sensu. Nie. Naprawdę w nim nie brakuje mocy, auto jest dosyć szybkie. Jest również dość paliwożerne, no ale taki ma styl e, i taki ma klimat. I Wrangler jest też takim samochodem, który możecie postawić pomiędzy nowymi G-klasami, pomiędzy nowymi e, Porsche i on zawsze będzie dobrze wyglądał. A mimo tego, że nie kosztuje tyle co G-klasa, co, czy co Porsche. Swoją drogą nie kosztuje też mało, bo kosztuje ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dlatego stwierdziłem, że na sam koniec włożę kij w mrowisko troszkę, bo o ile Wrangler jest przecudownym samochodem, ale trzeba iść na bardzo wiele kompromisów, żeby go kochać, ale ewidentnie się da go kochać, to na rynku dokładnie w tej samej klasie i dokładnie w tych samych pieniądzach znajduje się według mnie nowy gracz, jego największa konkurencja, czyli Raptor. I słuchajcie, to jest fenomenalne, bo spójrzcie na te koła, które są równie terenowe. Oczywiście może nie mają aż tak wielkiego bieżnika terenowego, ale na tych kołach normalnie się da jechać. On nie szumi, on nie wyje, on normalnie jeździ. E, nie ma e, zawieszenia takiego jak we Wranglerze z tyłu i tak jak w większości pick-upów, tylko ten samochód normalnie się prowadzi. Pod, pra-, pod maską pracuje słabszy i faktycznie jest dużo słabszy ten motor niż we Wranglerze, e, dwulitrowy, ale diesel, który spala e, znacznie mniej. Słuchajcie, Z jednej i z drugiej strony mamy dwa samochody, które są troszeczkę takimi gadżetami, bo zarówno jeden jest zrobiony po to, żeby wyglądał świetnie, jak i drugi. I to są dwa doskonałe auta. Do użytku codziennego bez wątpienia Raptor będzie pewnie przyjemniejszy dla większości z Was. Jeżeli mieszkacie na plaży, chcecie mieć otwarty dach i wyjeżdżać bez drzwi, to Wrangler będzie absolutnie bezkonkurencyjnym samochodem. Tak czy siak, jeżeli kiedyś się zastanawiacie, czy będziecie się zastanawiali, to warto porównać te dwa samochody, bo one są naprawdę fajne. Są fajne, bo są totalnie prawdziwe, takie, że wchodzisz i naprawdę czujesz motoryzację. Nie ma się czym chwalić, bo jeszcze na koniec to w sumie chyba mogę wam się do czegoś przyznać, bo to, to, to nawet widać po samochodzie. No byliśmy na zdjęciach na torze offroadowym, a na zdjęciach do T V N Turbo i mm, niestety urwała się osłona, ale to nie oznacza, że ten samochód źle sobie radzi w terenie. Jest takie stare przysłowie, że im masz lepszy terenowy samochód, tym dalej trzeba iść po ciągnik, żeby wyciągnąć ciebie z błota. I tak jest dokładnie też w przypadku Wranglera, który przede wszystkim, nie powiedziałem wam tego, a to też jest niezwykle ważne, ma blokadę przodu, blokadę tyłu, dokładnie tak jak miały stare G-klasy i zawsze były to był taki element najbardziej charakterystyczny dla G-klas, że można było zblokować mechanizm różnicowy z przodu i mechanizm różnicowy z tyłu. Raptor tego nie ma, ma centralną blokadę mechanizmu różnicowego plus blokadę tylko i wyłącznie tyłu. Ale nie oznacza to, że ten samochód też inaczej jeździ, znaczy na pewno inaczej pod kątem komfortu, w terenie są dość porównywalne. Ale faktycznie Rubicon z odpalanym, z odpalanym, co ja mówię, z odpinanym stabilizatorem z przodu, z tymi blokadami jest samochodem, który może zawstydzić wiele najbardziej topowych samochodów terenowych w terenie.